A, witam, to jest obiecywany filmik o pinbarach, który miałem zaprezentować i krótko omówić. Ok, mówimy o pinbarach na szczytach, czyli pinbarach sygnalizujących możliwy, możliwe zawrócenie rynku w dół. E, więc tak, pierwszy pinbar wygląda całkiem w porządku, jednak drugi jest od niego jeszcze lepszy, ponieważ a, dlaczego pinbary w ogóle są takie dobre? Ponieważ e, tutaj znajdzie się sprzedający, rynek pojechał do góry i spadł z powrotem. Oznacza to, że w jednej, w ciągu jednej sesji, w ciągu jednej sesji, w ciągu jednej świecy rynek pojechał do góry i spadł. Ta świeca jest jeszcze mocniejsza, ponieważ e, otwarcie było tutaj, rynek pojechał do góry i spadł jeszcze niżej niż w tej, bo w tej nie, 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 nie spadł tak nisko. Natomiast ta świeca też można, może być uznawana za pinbar i przez wielu e, traderów używających price action jest, używana, jest uznawana za pinbar, chociaż jak wiadomo e, knot powinien mieć dwie trzecie długości a, ciała. E, tak więc tutaj było otwarcie, jazda do góry i później mocny spadek w ciągu jednej sesji, jeżeli mówimy o dniu. A, to są pinbary, których nie należy używać. Ten ma za długi ogon, a ten to nie wygląda za bardzo właściwie jak pinbar, jeżeli mówimy o sprzedaży oczywiście. Ok, teraz w których miejscach będziemy zagrywali na pinbary? Następny rysunek. Generalnie choć mówimy o sprzedaży, rynek dojeżdża, widzimy, że w tym miejscu jest mocny e, opór. Mówimy, generalnie mam na myśli świece dzienne. E, mamy mocny opór i to jest e, fake breakout, na to mówią. Zobaczcie, to jest e, e, inside bar e, tego, to jest mother candle, baby candle i mamy wybicie fałszywe w górę i w tej samej sesji zamykamy w dół. Uważam, że jest to jeden z trade'ów dających większe, jeden z większych, jeden z trade'ów, który da większe prawdopodobieństwo, daje duże prawdopodobieństwo wygrania i wielkiego zysku, ponieważ tutaj, tutaj ludzie weszli, stracili, odpalone zostały stopy i teraz będziemy jechać w dół. Ok, poszukajmy przykładów. Mamy tutaj przykład funt do dolara na świecach jednodniowych. Oczywiście na jednodniowych wszystko wygląda znacznie lepiej niż na krótkim interwale. Ok, pierwszy inter-, pinbar, jaki rzuca się w oczy, jest ten. No bardzo dobry pinbar, zobaczcie, rynek otworzył się, otwarcie było około, około cztery dziewięć cztery dwa, zrobione zostało <clears throat> prawie czterysta pipsów w górę. Sygnalizowane było, że tutaj, tutaj jest kupno, jak widać. Spadło, znaleźli się kupujący, pojechało do góry i później ten poziom służy jako mocne wsparcie. I mamy jazdę do góry. A tutaj właściwie nic nie widać. A ten, ten można by uznać za pinbar.
No zobaczcie, mamy tutaj opór, wybicie, przebicie niewielkie i powrotem jazda do góry. Tutaj właściwie nie ma, nie ma, nie ma. Ewentualnie ten pinbar. Ale tu mamy inside bar. Ten pinbar jest inside barem tego. Jak widać, duży, duży spadek w dół. Następny pinbar, całkiem dobry. Ten, jak widać, stratny. Nie zawsze działa. Jak wszystko. Ok, następny pinbar. Dlaczego, dlaczego na przykład e, na dziennym ciężko jest znaleźć pinbar, który nie zadziała, ale zaraz tu był te... E, były tutaj takie. O, ten. Trend jest cały czas w dół, mamy pinbar. No jest to jakiś opór. Była krótka kontynuacja po tym pinbarze. Nie można grać na same pinbary, przynajmniej ja tak uważam. Sporo traderów tak robi. Zobaczcie, jakie to jest mocne wsparcie. Raz, dwa, trzy, cztery i e, mamy tutaj dojechanie, co, korektę, przebicie poziomu. E, mówię o tym poziomie czterysta pięćdziesiąt pewnie, e, jeden czterdzieści pięć. E, przebicie, później korektę i znowu mamy tak jakby ponowną próbę przebicia, która jest nieudana. Tutaj jest jeszcze jedna i rynek jedzie w dół. Ponownie testowany jeden czterdzieści pięć. Ładny pinbar w dołku. O, i to nie jest pinbar. E, uważam, że na dziennym można by grać na samych pinbarach, ale jeżeli interwał się zmniejsza, to pinbary to nie wszystko. Tak naprawdę każde, każde cokolwiek dodajecie do swojego systemu ma zwiększyć prawdopodobieństwo, że to zadziała. Pinbar w takim czymś dla mnie jest uznawany w ogóle za nieważny. Jeżeli już ma zjechać i dopiero narysować pinbar, a nie w takim miejscu narysować pinbar, gdzie, gdzie byliśmy e, trzy cztery dni temu. No widzicie, pinbar nie działa. Już lepszy jest ten pinbar w stronę trendu spadkowego tutaj. Ok, jesteśmy na dzisiaj, zmieńmy na euro dolara. Ładny pinbar. Ja uznam, że to jest pinbar. Poza tym, jeżeli macie taki długi rajd w górę i taki pinbar jeszcze dodatkowo z ciałem spadkowym narysowany, to uważam, że zadziała, że będzie korekta i to głębsza. Tutaj pinbar, który nie zadziałał. Następnych kilka pinbarów.
Pinbar w dołku. Ok, a jak używać pinbarów w sesji, w sesji dziennej? Uważam, że jest bardzo prosty sposób uważania, używania pinbarów. Nie działają one za często, nie, nie zdarza się to za często, ale się zdarza. Jeżeli mamy na przykład sesję londyńską, powiedzmy od ósmej rano do dwunastej, później jest zastój przed, międzysesyjny do czternastej, piętnastej. Jeżeli na M pięć lub M piętnaście narysuje się Wam pinbar w stronę trendu, jeżeli jedziemy tak do góry i narysuje się Wam taki pinbar, dodatkowo tutaj mamy wsparcie, to uważam, że jest to dobry trade. Jeżeli mamy też mocne spadki, to na H jeden można grać po korektach na pinbarach, ale to nie uważam, nie uważam tego za dobry sposób tylko i wyłącznie takiej gry. Powinno być coś więcej zawsze. No zobaczcie. Uh, high, uh, higher low, higher high, higher low. Jazda w górę. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta fala. I tej raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pinbar. O, to co mówiłem. Mocny opór, pinbar, a mocny opór po jeden pięćdziesiąt pięćdziesiąt, przebicie do dziesięć pipsów zaledwie. Uważam, że można tutaj zagrać na sprzedaż. Za wiele by nie było, ale zawsze coś. Funt do jena. Wykres jednogodzinny zmieńmy na dzienny. W dołku. O. Właśnie. Niektórzy używa, uznają to za pinbar. Co prawda, głównie dlatego, oczywiście mówimy o zamkniętej świecy. Tak samo jak to, tylko ciało i knot są mniej więcej porównywalnej długości, ale zobaczcie, rynek spadł i zrobił tak naprawdę dwie, dwie trzecie długości. Raz, dwa. Tak samo tutaj spadł, raz, czyli raz, dwa, trzy. Zrobił to, co miał zrobić. Nie wiem, czy komukolwiek ten filmik się przyda, ale mam nadzieję, że się przyda i trochę rozjaśni o pinbarach. Prze Aha, jeszcze jedno. Gdzie szukać pinbarów? A, pinbary zwykle używane jako potwierdzenia i e, mm, ojejku, nie.
Ok, zobaczmy, co tutaj było takiego, że ten pinbary zadziałały. O, jak widać, ważny poziom. O. Ok, mam nadzieję, że to komuś pomoże.